Witajcie wszyscy w Sylwestra. Z Maćkiem dzisiaj na, na prośbę widzów przetestujemy te Bang Terrory, które zakupiłem w Dino.
Tak. Hej.
Cena wiadomo piętnaście złotych, informacje wszystkie są zawarte z tyłu.
Tak, siedem gram na opakowanie, czyli zero przecinek trzydzieści pięć grama na sztukę. Kategoria druga, P X P dwieście dziewięć. Są podobne do Nitroxów, certyfikat C E, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, partia druga. No.
Zobaczymy, w tamtym roku nam nie wystrzeliło połowa, także zobaczymy, czy w tym roku będą strzelały.
Szybki delo, lok, lu, Boże, delondoluk? <laughs> Nie wiem, jak to się mówiło. E, petardy tak wyglądają. Plastikowa zatyczka tutaj tak wygląda. Niczym Nitrox. Dobra, zobaczymy.
Zapraszamy do oglądania. Maciej, odpalaj.
No.
Najpierw jedną, a później no.
Na bogato.
Najpierw jedną, a później całą paczuszkę poślemy.
Zobaczymy, jak to strzeli.
Czy w ogóle wyszczeli? W tamtym roku nie strzelały.
O! Na pewno słabiej.
Tak sobie.
Od Nitroxów. Mają takiego mini salucika. Wow. No. <laughs>
Zobaczymy. Na razie cztery.
Takie większe korsarzyki. O.
Na razie cztery wystrzeliły.
Dzisiaj trochę wieje <laughs> nam. I to z rana zaczęło mega wiać. Teraz się trochę tak uspokoiło. Ale trochę może zawiać. No, za piętnaście złotych są do nabycia. No.
No zobaczymy. Ale to jeszcze sobie rzucić najwyżej.
O, coś walło. <laughs> Dobra. My też zaraz będziemy walić tu trzy kartony.
No inną zapalniczkę.
Uciekaj! No, masówki nie mają.
Chyba wszystkie poszły, synuś.
Do karabinka spoko.
Trzymaj, weź sobie na statyw. Wyszczel se te.
No to dawaj po połowie i...
trzy i trzy.
I git. No, dobra.
W tamtym roku akurat może żeśmy trafili taką partię. Widzisz, to zapalniczka coś.
O! Czemu ją tu odrzuciło? Dobra. <laughs> No, <laughs> z takim mini salucikiem na końcu.
Czyli na przyszły rok kupuj po zabawie, kupujcie, jeśli spotkacie.
Po zabawie. <laughs>
Akurat w tym roku nam wszystkie wyszczeliły.
No, poprawili się.
Także to byłoby na tyle. Poprawili się, moi drodzy. Udanego Sylwestra życzymy. Bądźcie z nami.
Bezpiecznego.
Na razie.
Hej.